Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w drogowskazach na czerwiec. Kogo witam? Raka. No i cóż, zaczynajmy. Pozwólcie tylko, że upiję. No i cóż. Troszkę trudno mi się tasuje, wybaczcie. No i spójrzmy. Energia, za którą warto podążać, bo ona Was ciągnie, ukierunkowuje, prowadzi do celu. Aczkolwiek może być tak, że dla Was jest, idzie opornie. Tak o, obserwując raki. Energia, za którą, nad którą warto się skupić, poświęcić jej więcej uwagi, rozeznania, poznania, przyjrzenia się, żeby wyciągać z niej więcej albo czegoś nie ominąć, nie opuścić. Rycerz kielichowy odwrócony. Energia, z którą trzeba uważać, ostrożnie się obchodzić, bo można wyjść z tego jak Zabłocki na mydle, albo może mieć więcej szkody niż pożytku, tak? O. Mhm. I energia, za którą warto podążać. Ale niekoniecznie czujecie, że to jest wam po drodze, tak? I tutaj czegoś się trzymacie. Zobaczymy, czym to jest. Dwójeczka buławowa. Mhm. Dlaczego tego doświadczacie? Po co jest wam to doświadczenie? Dziewiątka buław odwrócona i podpowiedź od duszy to piąteczka buław. I cóż chciałoby się powiedzieć? Czas na zmiany. Czas na duże zmiany, ale jesteście w momencie takim, gdzie idziecie w dobrym kierunku, a te zmiany mają wyniknąć, wyniknąć z tego, że podejmiecie inne decyzje. Być może nie do końca wierzycie w siebie. Być może nie do końca wierzycie w pomysł, w sytuację, w ten kierunek, którym się udajecie. Być może ktoś was zaprasza w ten kierunek, tak? Czy nakierowuje. I energia Asa Monet jest, mówi, idź, zobacz, coś idzie do przodu, tak? Podążacie za tym. To jest też rycerz kielichowy, mówi, odwrócony, mówi, może coś się wyłoni, że już widzicie, że coś się dzieje. Jest to takie spełnienie oczekiwań w tym miesiącu, czy planów jakichś. W dużej mierze mówi, że to być początek wejścia na drogę tego wszystkiego, co spowoduje, że spełni się jakieś wasze marzenie. Czyli to już przez samo to jest bardzo duży plus. Być może czekacie na coś, tak, na jakiś sygnał, jakiś znak i on powinien po prostu jakby przyjść. Warto wyjść temu naprzeciw, tak? Macie na to siły, tylko nie zarzekać się i nie zatopić się w takiej pewności siebie, tak? O, dlatego, że tutaj jest czas trzymania się tej drogi, tej pewności siebie.
tego czegoś, co powoduje, że jesteście na przykład spokojni, a jednocześnie w środku czuć jakiegoś rodzaju zamieszanie, jakiś dryg. To jest właśnie ta energia piątki buław, która mówi e, zamieszaj, trochę rusz się, tak? Wyjdź temu naprzeciw, zapoznaj się, co rób cokolwiek, tak? No może tak nie znowu nie cokolwiek, ale to jest to, żeby zobaczyć, bo być może trzeba troszeczkę odbić. Czasami trzeba się troszeczkę jakby schylić, tak? Czasami ym, trzeba rozłączyć się z czymś na chwilę, czyli nie iść po tym po prostu sznurku, a wypuścić, zdać się na intuicję, no to coś głębszego, żeby podążać za czymś po prostu jakby głębszym. Dwójka buławowa tutaj mówi o tym, że warto podjąć po prostu tak jakby decyzję, ale zanim podejmie się tą decyzję, warto zmierzyć się z tym, co jest pod spodem, czego nie chce się widzieć. Widzi się tylko piękne, ładne rzeczy, tylko ten cel świetlisty, a tutaj mówi, musisz odbić, skręcić w bok. Posłuchaj siebie, tak? Zajrzyj, to przy tej decyzji, w tym momencie życia, na drodze do tego samego celu, tego samego celu, tak? Nadal trzeba by pojechać objazdem, tak? Być może. Żeby ten objazd objechać, może trzeba się trochę cofnąć, może iść do przodu, ale to gości tak jakby w tej opcji waszego, yy, waszego wyboru, waszego rozpoznania, tak? Dziewiąteczka buław odwrócona, to mówi też o tym, mówi też o tym, czy macie jeszcze siłę, tak? Co jest waszą motywacją. Jeżeli wasza motywacja działa dobrze, tak? Cel, który jest, rzeczywiście jest ważny dla was, to potrzeba jeszcze trochę determinacji, tak? To potrzeba jeszcze być może trochę wysiłku i wyjdzie wam to na dobre. O tym krzyczy, nie poddawajcie się. To samo, ale tak jakby troszeczkę inną drogą, z innego punktu, być może z kimś innym, tak? Być może inne widoki, inny stan świadomości, trochę inaczej. Czasami do jakiegoś celu mamy właśnie dotrzeć inną drogą, z innymi ludźmi, właśnie po to, żeby ta nasza świadomość u celu czy u wyboru była wzbogacona i ubogacona to, w to wszystko, a czasami wybieramy coś, bo nam się nie chce, bo jesteśmy zmęczeni i weźcie na to po prostu tak zwaną poprawkę, bo chce się zbyt po prostu prosto. A i potem i tak może zatrzymać w życiu, więc żeby was nie zatrzymało, wykrzesajcie z siebie ogromną siłę, determinację w walce z przeszkodami, tak? A już wszystko to, o czym marzycie, być może marzycie o czymś skrycie. Być może jest to coś, o czym nie chcecie komuś po prostu powiedzieć albo sami się do tego przyznać, tak? Więc warto podążać za swoją opcją. Jest tu jakaś też niespodzianka, ponieważ rycerz kielichowy odwrócony to zawsze jest też spełnienie marzeń w tej drodze. Ale generalnie trzeba z czymś jakby rozstać, rozdzielić się już, tak? Czymkolwiek to by nie było, Żeby sięgnąć po coś innego. Był jakiś stary wzorzec, stara kotwica, bym powiedziała jeszcze w waszym życiu, ale jej już utrzymać się po prostu tak zwanie nie można. Tutaj już się tego jakby nie da zrobić, bo jakieś drzwi, coś się zamknęło, czyli w przeszłości, całkiem takiej niedawnej, można było coś zrobić, tak? Zachować, ułożyć się przy tym, co było jakby nadzieją. Czasami ludzie na poziomie energii mają coś takiego, że jest takie jakby odcięcie się, wycofanie się, tak? No tutaj generalnie czas teraz pójść własną tak zwanie drogą i ułożyć się z tym wszystkim, co mówi, teraz wiele osób przeżywa coś takiego, czy sprawdzić swoją intuicję, jeżeli macie tą duchowość, czy macie intuicję, byliście z tego zawsze pewni, no to teraz jest czas, żeby jakby udowodnić tą, wykrzesać tą siłę dla samych siebie. Mhm. Kłaniam się wam, kłaniam się wam serdecznie i życzę wam wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, dziewiątka była odwrócona, to jest takie zarzekanie się. Ja nigdy tego, ja nigdy tamtego. Teraz nie jest dobry moment na zarzekanie się, tak? Kłaniam się pięknie. Życzę wam. Aha, jeszcze dwójeczka była prosto. Często mówi o tym, że trzeba podjąć decyzję, a już nie można się cofnąć, ale o tym to już chyba powiedziałam, tak? Że już jakieś drogi się zamknęły, jakieś środki, kanały komunikacji się zamknęły. Także wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że to, co tutaj uzyskaliście, musicie podjąć tak jakby tą decyzję, bo tutaj w zasadzie nie ma po prostu tak zwanie wyjścia. Jeżeli tego sami nie zrobicie, to tutaj los was troszeczkę zmusi do tego, tak z was po prostu jakby popchnie, zmobilizuje, uaktywni. Kłaniam się pięknie. Pokonujcie góry. I do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję.